Hmm. Okej. Okay. Dzień dobry. Jest piątego marca dwa tysiące dwudziestego roku, samo południe. Za chwileczkę przystąpię do wykonania <laughs> pięćdziesięciu czterech pompek zgodnie z zapowiedzią. Znaczy tak naprawdę czuję lekką tremę. Parę dni ostatnich to byłem lekko podziębiony, w związku z tym nie będzie prosto, ale spróbujemy zrobić. W tej chwili nie widzę, żeby ktoś był, ale to właściwie nie ma większego znaczenia. Chciałbym, żeby tylko to wszystko było dobrze widać. Czy to będzie dobrze? Chyba będzie dobrze. Ok. Sprawdzę jeszcze czas. Jest. A, <laughs> tak, ktoś się pojawił, witam. Ja nie będę odpisywał, przystępuję do wykonania pięćdziesięciu czterech pompek. Trochę zabrakło rozgrzewki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzydzieści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czterdzieści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, pięćdziesiąt. I raz, dwa, trzy, cztery. Lekki zapas jest, ale myślę, że pięćdziesiąt cztery będzie zaliczone. Tak, dziękuję, dziękuję za życzenia. Tłumów nie było, ale to nie było celem. Dobra. W takim razie jeszcze króciutko napiszę. O, muszę poprawić. Niezbyt dobrze tu widać. Ha. Oczywiście nie ten błąd, ale tak to jest. Słońce świeci.
Cieszę się, że się udało. Nie lubię specjalnie świętować. Zapraszam za rok. Będzie pięćdziesiąt pięć, a może będzie coś ekstra na, to, na tą okazję. I to by było na tyle. Kończymy transmisję. Jeszcze raz wszystkiego dobrego wszystkim życzę. I dziękuję jeszcze raz za wszelkie e, miłe gesty pod moim kierunkiem. Two face. Proszę. <laughs> Tak. A, do zobaczenia za rok, bo transmisja to, to nie jest taka, taka prosta sprawa. A, tu jeszcze się mnie pyta. Transmisja trwa, na wszelki wypadek YouTube pyta się mnie, czy, czy na pewno chcę zakończyć. Mógłbym jeszcze nie, ale, ale załóżmy. Znaczy, cieszę się, że mi się udało. To, to jest, to jest ważne. Bo wcale nie byłem taki <laughs> pewien, czy mi się to uda.